Dzisiaj pokażę Wam jedną z pierwszych wiertarek Black Deckera, wyprodukowaną w okolicach roku tysiąc dziewięćset trzydziestego. Jest w dość słabym stanie, możliwe, że uchwyt nie jest oryginalny, no tutaj jest pęknięta, ale lepsza taka niż żadna. Tutaj mamy logo, jest to jedna z pierwszych wiertarek, które miały opatentowany włącznik w takim kształcie jak w pistolecie. Mieli na to patent wtedy. Tutaj brakuje jednej tabliczki, ale główna tabliczka znamionowa jest. Kształt jest taki tutaj kanciasty tego korpusu, żeby powietrze przepływające przez otwory lepiej chłodziło silnik. Mieliśmy tutaj też blokadę wału, żeby sobie na przykład odkręcić uchwyt. Są tutaj też, tak, tutaj mamy kalamitkę i o ile dobrze pamiętam, tak tutaj też mamy kalamitkę, żeby sobie przesmarować panewki. Tak to wyglądało w środku, teraz jest włączona, teraz jest wyłączona. Taki prosty system, kostka taka z jednej strony zwiera, z drugiej strony nie zwiera, tak? No tutaj stojan zwęglony, wirnik też jest uszkodzony, ktoś tego używał w osiemdziesiątych zamiast selmy. Łożysko z tyłu wyglądało tak, po prostu było w ten sposób posadzone i smarowane. Tu było kiedyś kulkowe, ale nic z niego nie zostało. Tutaj na przekładni mieliśmy takie, taki typ łożyska oporowego. Jeden taki wałeczek i w środku przekładnia wyglądała w ten sposób.